Tło wydarzeń, Monika Kuzio-Czapka, witam Państwa. Często słyszymy, że ferie to przerwa od pracy i szkoły, ale nie od myślenia, bo zasady bezpieczeństwa obowiązują wszystkich i wszędzie. I właśnie o bezpieczeństwie w ferie porozmawiam dziś z panią Moniką Kosiec, rzecznikiem prasowym Koszalińskiej Policji. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Śniegu nie ma i nie zapowiada się, żeby był, ale przypominacie dzieciom o tych zasadach bezpieczeństwa. Także gdy byłby ten śnieg.
Policjanci już rozpoczęli cykl spotkań w szkołach, tak jak każdego roku. Odwiedzamy przede wszystkim koszalińskie podstawówki, ale również gimnazja. W podstawówkach rozmawiamy z uczniami o tym, jak należy bezpiecznie spędzić ten wolny czas. Często bywa tak, że dzieci nie wyjeżdżają, przebywają jednak w domu, rodzice idą do pracy i tutaj przestrzegamy, jakie, jakie należy zachować środki ostrożności, jak na, jak, żeby nie nawiązywały dzieci kontaktów z osobami obcymi. Oczywiście również mówimy o tym, jakie zagrożenia niesie ze sobą internet i portale społecznościowe, czego, czego nie można, czego nie można, chociaż niekoniecznie, bo, bo mamy świadomość tego, że mają internet i portale społecznościowe dzieci, pomimo tego, że jeszcze mieć nie powinny, czyli poniżej trzynastego roku życia i również na takich portalach przebywają.
No właśnie, to już ci starsi, tak?
Stąd też nasze, nasze takie ostrzeżenia. Oczywiście w tych klasach, w szkołach już mówimy licealnych, tutaj policjanci skupiają się głównie na, na handlu ludźmi, na tym, na, na tym, żeby uważać właśnie w kontaktach z nieznajomymi, bo tutaj jakby te osoby, już licealiści bardzo często i świadomie korzystają z, z internetu. Również przestrzegamy przed zażywaniem środków odurzających, dopalaczy. Mówimy, jak to wygląda, co to jest, jakie są tego konsekwencje. No i przestrzegamy już te dzieci od trzynastego roku życia przed konsekwencjami prawnymi, bo to, że ktoś nie ma osiemnastu lat, nie oznacza, że nie może zostać pociągnięty do odpowiedzialności karnej.
Mhm. By ferie były bezpieczne, musimy też zadbać o nasze domy, mieszkania. Jeśli wyjeżdżamy, warto mieć zaufanego sąsiada.
Tak, taki dobry sąsiad, czujny sąsiad to skarb, można powiedzieć. Dlatego rozmawiamy również z mieszkańcami i za każdym razem zalecamy przed wyjazdem, żeby właśnie sprawdzić to, czy mamy pozakręcane kurki z wodą, kurki z gazem, jeżeli takie posiadamy. Oczywiście również Przypominamy o tym, żeby sprawdzić, czy okna są domknięte, nie są rozszczelnione, nie są uchylone, bo często w takim roztargnieniu przed wyjazdem się spieszymy po prostu i o takich podstawowych zasadach zapominamy. Przed wyjściem również zalecamy, bo często bywa tak, że wychodzimy, zamykamy drzwi, mamy wrażenie, że one są zamknięte, a niestety okazuje się, że nie. No i jeżeli faktycznie mamy w pobliżu zaprzyjaźnionego sąsiada, to poprośmy go o to, żeby miał oko na nasze mienie, miał oko na nasze mieszkanie czy na nasz dom, czyli jeżeli pojawią się w pobliżu naszego dobytku jakieś osoby obce, my tutaj od razu zalecamy bezwzględnie, żeby alarmować policję pod bezpłatnym numerem sto dwanaście.
Mhm. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo na drogach, będą wzmożone kontrole?
Tak, jest to czas, kiedy policjanci prowadzą wzmożone kontrole z uwagi na to, że ten ruch i to natężenie ruchu jest bardzo duże. Jedziemy, wyjeżdżamy, odwiedzamy, dzieci wybierają się na różnego rodzaju wycieczki, na różnego rodzaju turnusy. I tutaj policjanci będą sprawdzali przede wszystkim to, czy faktycznie te dzieci są bezpiecznie, są dobrze przewożone w pojeździe.
No właśnie, można zgłosić taką chęć sprawdzenia autokaru, tak?
Tak, oczywiście.
Przewożącego dzieci na wycieczki.
Tak jak w latach ubiegłych można zgłaszać się do nas, żeby i wyrazić chęć sprawdzenia takiego autokaru, czy to będzie policja, czy I T D, to, to tutaj i tutaj tą kontrolę każda instytut drogowego tak też przeprowadzi.
Inspekcja Transportu Drogowego.
Na naszej
Ale warto wcześniej chyba zadzwonić, nie w dniu wyjazdu.
Na naszej stronie internetowej jest podany numer i właśnie tutaj prosimy o taką, o taki rozsądek, ponieważ my musimy to chronologicznie sobie też poukładać. Tych wyjazdów jest bardzo dużo i żeby nie opóźniać później, żeby nikt nie musiał na nas czekać, to prosimy, żeby kontaktować się na dwa trzy dni przed planowanym wyjazdem. Oczywiście my zapiszemy godzinę, datę, jak również miejsce wyjazdu. Policjanci sprawdzą stan psychofizyczny kierowcy, stan techniczny pojazdu, wystawią taki pokontrolny protokół. No i tu wtedy będziemy mieli tego świadomość, że nasze dzieci jadą sprawnym autokarem, ze sprawnym, można powiedzieć w cudzysłowie, kierowcą.
Mhm. A o czym warto pamiętać, wyjeżdżając samochodem na ferie? No wiadomo, musimy sprawdzić to auto.
E, oczywiście, musimy sprawdzić auto, musimy sprawdzić to, czy wszystkie płyny posiadamy, czy stan techniczny pojazdu jest sprawny, e, ogumienie przede wszystkim, bo to, że u nas nie ma zimy, nie oznacza, że gdzieś w Polsce się z nią nie zetkniemy, czego wszystkim życzę, bo niestety no, ta pogoda nas nie rozpieszcza w tym momencie. E, Jeżeli chodzi o dokumenty, również zalecamy, żeby one były, natomiast no już wiemy doskonale, że policjanci są w stanie sprawdzić i tych dokumentów nie musimy mieć przy sobie, ale jeżeli będą, to na pewno to ułatwi policjantom sprawę podczas kontroli drogowej.
Niektórzy wybierają się na narty. Kręci mnie bezpieczeństwo na stoku to akcja zainicjowana i koordynowana przez Biuro Prewencji Komendy Głównej Policji. Jaki jest jej cel?
Policjanci są właśnie na tych stokach, są tam, gdzie jest zima, gdzie, gdzie jest śnieg i sprawdzają, czy poruszamy się bezpiecznie po stoku, czy mamy wymagane Wymagany sprzęt, czyli chodzi tutaj przede wszystkim o kask. Zdarza się i to nie tylko na stoku, ale nawet w naszym życiu codziennym, że widzimy, że rodzice nie zawsze dbają o bezpieczeństwo do końca tych dzieci i coś, co nie jest wymagane właśnie w postaci kasku, często na, na, na głowie te, tego naszego dziecka nie jest zakładane. Policjanci są obecni, sprawdzają właśnie na tych stokach, czy nie poruszają się narciarze pod wpływem alkoholu, czy ten ruch jest tam prawidłowy i bezpieczny.
No właśnie, często narciarze raczą się grzańcem w trakcie zjazdów.
Dokładnie, od, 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 można powiedzieć od stacji do stacji. No i później pojawia się problem, bo niestety, ale taki nietrzeźwy narciarz przy, przy dużej prędkości zjazdu stwarza naprawdę realne zagrożenie dla innych, dla innych osób, które się na takim stoku znajdują.
Hmm. Ostatni tydzień to patrole na koszalińskich ulicach dzielnicowych i słuchaczy Szkoły Policji w Słupsku. To jest w ramach praktyk, tak?
Tak, to są policjanci, ich jest dziewiętnastu, jeszcze może nie policjanci, to są, to są kursanci, to są osoby, które pozytywnie przeszły całą procedurę kwalifikacyjną, dostały się i zostały przyjęte do służby w policji. Są praktycznie już pod koniec swojego tego kursu. To są osoby, które już poznały część teoretyczną, natomiast no nie mają tej praktyki. W związku z tym pod okiem doświadczonych policjantów pełnią tutaj te praktyki na terenie naszego miasta. W ubiegłym roku takich praktyk mieliśmy dwanaście. dwanaście razy byli słuchacze u nas w Koszalinie. Te patrole są kierowane, dyslokowane przede wszystkim w te miejsca, gdzie najczęściej odnotowujemy jakieś zdarzenia, gdzie najczęściej zgłaszają nam mieszkańcy na przykład spożywanie alkoholu czy gromadzenie się osób bezdomnych, ale również będą teraz obecni na największych osiedlach naszego Koszalina. Będą to, będą to patrole umundurowane i do końca tygodnia jeszcze możemy ich zobaczyć. Ci policjanci po powrocie do szkoły policji w Słupsku, ci kursanci, może inaczej, w ten sposób, będą jeszcze musieli zdać końcowy egzamin, później zostaną już policjantami już prawowitymi, można powiedzieć. No i jeszcze będą odbywali proces adaptacji zawodowej. Ta adaptacja również jest widywana na, na ulicach naszego miasta. To są takie dla nas dodatkowe, wzmożone patrole, taka można powiedzieć w pewnym sensie pomoc.
Mhm. Powiedziała Pani, że będą patrole tutaj na koszalińskich osiedlach, także na Przylesiu, gdzie ostatnio miała miejsce seria włamań, bo jednego dnia doszło do sześciu takich włamań.
Odnotowaliśmy w ubiegłym tygodniu takie zdarzenie, że właśnie doszło do sześciu włamań do mieszkań, które znajdują się w najniższych kondygnacjach, na najniższych kondygnacjach, czyli na, parte, na parterze. Sprawca bądź sprawcy najprawdopodobniej Było to dwie, trzy osoby. Weszli do tych mieszkań poprzez wypchnięcie okna pokojowego bądź balkonowego, a następnie przeszukali każde pomieszczenie i dokonali w sumie kradzieży drobnej biżuterii i niewielkich sum pieniędzy, czyli to nie jest bardzo, można powiedzieć, bardzo duża wartość strat, aczkolwiek no sama świadomość tego, że ktoś się nawłamał do, do mieszkania, jest nieprzyjemna. W związku z tym na te osiedla została podjęta decyzja, zostaną skierowane dodatkowe patrole, będą policjanci umundurowani właśnie ze szkoły policji w Słupsku, ale w większości będą to nieumundurowani funkcjonariusze w nieoznakowanych radiowozach. Będziemy sprawdzali, będziemy monitorowali, jak wygląda sytuacja na tych osiedlach. Również dzielnicowi pojawiają się i rozmawiają z dozorcami budynków, bo to są osoby, które codziennie w takim, w takim, w takiej klatce schodowej są, na takiej klatce schodowej są, na takim osiedlu i mają świadomość, kto mieszka, kto nie mieszka, kto się obcy kręci. Będziemy też docierać do rad osiedla, żeby tutaj przedstawić problem i, i ewentualnie wzmóc jakieś działania wspólne. No i oczywiście, tak jak mówiłam, ci policjanci...
No, warto wyczulić mieszkańców, żeby byli też czujni, zamykali te okna, tak?
Tak, ponieważ my mamy wiedzę na ten temat, że w jednym z bloków w tym dniu bądź w dniach poprzedzających włamanie pojawiła się para, kobieta i mężczyzna. Oni pod pretekstem przeprowadzenia wśród mieszkańców anonimowej ankiety pukali do mieszkań. Czyli tak jakby, można powiedzieć, naszym zdaniem robili rozpoznanie, rozeznanie, kto jest w mieszkaniu, kto przebywa, czy ktoś ma ewentualnie jakiegoś psiaka, czy gra telewizor, czy gra radio, czy jest sąsiad. Ta, ta ankieta najprawdopodobniej służyła do, do właśnie później dokonania tego włamania.
Wyczulamy na to, żeby, żeby pilnować y, tych mieszkań, szczególnie na parterze. I nie tylko.
Pilnować, ale również chciałabym tutaj zaapelować do osób, które są w mieszkaniu, które nie pracują, są już na emeryturze i mają taką możliwość, żeby do południa, na przykład jak wychodzą, zobaczą jakieś osoby kręcące się obce na klatce, żeby nas natychmiast zawiadomić, ale również tutaj proszę mieszkańców, żeby nie, nie wpuszczali bezmyślnie obcych osób na klatkę schodową, bo często bywa tak, że ktoś pod pretekstem właśnie sprawdzenia wodomierza czy sprawdzenia licznika dostaje się na klatkę schodową. No i niestety, ale nasi sąsiedzi w tym momencie mogą potracić swoje wartościowe, cenne przedmioty, bo wiemy, że giną czasami i rowery, i jakieś wózki z klatek schodowych. Stąd też tutaj jakby prosimy o to, żeby zwrócić na to szczególną uwagę.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Pani Monika Kosiec, rzecznik prasowy koszalińskiej Policji, była moim i Państwa gościem.
Dziękuję, dziękuję bardzo.